Witajcie widzowie, zapraszam Was dziś na ten oto wspaniały film, w którym dziś poruszymy problem filtracji w chińskich pilarkach i typów podstaw. Moi widzowie, na AliExpress oraz czasami na O L X pojawiają się pewne podstawy filtrów z filtrami włącznie, co otrzymujemy w cenie powiedzmy około czterdziestu do pięćdziesięciu złotych. W cenie około czterystu pięćdziesięciu złotych otrzymujemy podstawę filtra, taką lub taką. Te podstawy też były dostępne lub są dostępne na AliExpress w cenie około dwudziestu złotych plus jakieś tam koszty przesyłki dziesięć złotych. I możemy otrzymać takie podstawy. Podstawy te są obarczone pewnymi błędami i wadami. Jednakże są fajne i tak warto je założyć. Mają też oto taki dekielek, który jest właśnie z siateczki. Ta siateczka jest taka dość gruba, być może jakieś drobinki pyłu przepuści, jednakże nie stanowi to, jak dla chińskiej pilarki, żadnego problemu. Spisuje się to dość dobrze. W takiej cenie otrzymujemy powiedzmy taki sobie komplet gotowy do montażu, czyli podstawę, z tego co ja wiem, to losowo taką lub taką najczęściej, filtr, nie ma tutaj tej gumki, pokrywkę filtra i motylek na górę. Tutaj trzeba zastosować sobie jakąś uszczelkę, jak kawałeczek gumki lub na przykład podkładkę taką stalowo-gumową z wkręta, którą możemy dostać na przykład w Castoramie. I teraz, jeżeli chodzi o ten zestaw, on jest kompletny, gotowy do montażu. Tak jak wiecie, konkretnie tą podstawę należy poprawić i zeszlifować tutaj ten rant. Film już był, wiecie o co chodzi. Podstawa jest w mojej pilarce zbudowanej przeze mnie. Jest to pilarka Grennak, z którą obejrzeliście zapewne mnóstwo filmów, można powiedzieć, że do znudzenia. Filmy miały na celu pokazać Wam również, że chińska pilarka jest w stanie zrobić robotę. Oczywiście w dużej mierze zależy to od operatora i ta podstawa nie jest zła, ona się tam sprawdza. Jak filtruje, to też już mogliście sobie zobaczyć na jakichś tam filmach. W przypadku, kiedy sobie jej nie zmodyfikujecie, tu w tym miejscu jest szczelina. Widać ją wyraźnie, teraz nawet bez podświetlania, bez żadnej lampki. Jednakże ta podstawa ma bardzo fajny tutaj przekrój, duży prześwit i dostarcza dość sporo powietrza, pilarka nie ma problemu z pracą. A ta siateczka właśnie sprawia, że tego powietrza jest jeszcze więcej. Teraz tak, widziałem właśnie Przed chwilą nawet. I teraz Wam to pokażę, że mimo wszystko, że tutaj ten przelot jest potężny, kiedy zakładacie filtr, ten y, przelot jest częściowo tutaj zamknięty. Jednakże i tak jeszcze jest tutaj dość dużo tego miejsca na powietrze i nie wygląda to źle. Zobaczcie, widzicie, o co chodzi, nie? O. No ale ta podstawa jest taka, można powiedzieć, jedną z moich ulubionych w dobrej cenie, jeżeli uda Wam się kupić samą w granicach dwudziestu złotych, albo tak jak mówię na O L X-ie w granicach czterystu pięćdziesięciu złotych, taką lub taką jak tamta podstawę z filtrem lub na przykład nawet yy, z dwoma filtrami w komplecie, to już jest naprawdę dość fajna cena i można się w taki zestaw spokojnie wyposażyć. Ta podstawa, taka podobna coś jest jak w Evorze, chociaż już nie pamiętam dokładnie, jaka była w Evorze. Jeżeli chcecie sobie przypomnieć, to odsyłam Was też do filmu. Był wcześniej właśnie Vevor yy, i pokazałem tam to Wam. I to było porównanie takie troszeczkę do podstawy z Greenakiem. Jeszcze właśnie pamiętam, że ta podstawa była tam taka. I ta podstawa yy, różni się właśnie tutaj troszeczkę przelotem. Jak widzicie, to jest taki pełny przelot, to jest troszeczkę przelot pomniejszony. Yy, podstawa jest też wykonana dość fajnie. Nie wymaga żadnych pod-, yy, poprawek. Można powiedzieć, że jest gotowa do montażu, chyba że chcecie sobie gdzieś coś wygładzić. Jakby Wam coś tutaj odpychało, nie dolegało, jednakże tutaj ten otwór jest dość sporo mniejszy i również jest jeszcze dodatkowo też pomniejszony przez filtr. Więc ta podstawa taka jest, można powiedzieć, troszeczkę mniej korzystna. Jednakże co Wam zapewni taka podstawa? Jeżeli macie pola-, pilarkę mniejszej pojemności, niekoniecznie pięćdziesiąt osiem tam, czy tam do sześćdziesięciu centymetrów sześciennych, tylko na przykład czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, to jak najbardziej taka podstawa tutaj Wam wystarczy, spełni swoją rolę. Yy, pilarka może, może będzie ciutkę słabsza, ale też będzie dostawała mniej powietrza, przez to troszeczkę więcej paliwa, będzie bezpieczniejsza, nie powinna się Wam tak szybko zatrzeć, jeżeli istnieje gdzieś tam takie ryzyko lub pilarka jest słabej jakości. I tak samo otrzymujecie taki sam dekielek i możecie takie zestawy gdzieś tam sobie szukać. I też nie jest to złe, jednakże ten zestaw zapewnia, uważam, więcej powietrza. Ten filtr może zapewniać troszeczkę mniej powietrza, ale ta y, fajna taka siateczkowa nakładka y, dostarczy Wam tego powietrza troszeczkę więcej. A jeżeli się boicie o to, że czy zauważycie, że ta siateczka Wam troszeczkę przepuszcza, to możecie sobie tutaj nałożyć jeszcze inną jakąś siateczkę, nawet przykleić, yy, założyć sobie jakąś pączoszkę, niektórzy tak lubią, yy, czy na przykład zamienić po prostu ten dekielek na inny dekielek. Może to być nawet kawałek zwykłej blaszki który po prostu sobie tutaj dopasujecie i przykręcicie. Ładnie dociętej, dopasowanej. Zrobicie sobie to, wykonacie sobie to samodzielnie lub po prostu z innego zestawu. Są takie zestawy, gdzie macie zwykły kawałeczek plastiku bez żadnych tutaj siateczek. Ta siateczka, uważam, jest fajna. Mówię, daje Wam możliwość przez silnik zasysania większej ilości powietrza. No i teraz przejdziemy do jeszcze innej podstawy, która mi się podoba najbardziej, jednakże zabija ją jedna rzecz. I jest to podstawa z pilarki N A X pięćset. Nie wiem, czy jeszcze gdzieśkolwiek występuje. Właśnie nie pamiętam do końca właśnie jaka była w Eworze, bo jaka jest w Greenlac, to wiecie. I zakupujcie sobie podstawę. Podstawa kosztuje jako komplet czterdzieści dwa czterdzieści obecnie na Allegro. Jest to podstawa do pilarki N A X. Jednakże otrzymujecie to. Słabo to widzę. To nie jest żaden komplet dla mnie, no bo co to takie coś możecie sobie dorobić. Otrzymujecie tą gumkę. To jest taka gumka z Naxa. I ta gumka właśnie przechodzi sobie tutaj, ale jeżeli macie dotychczas swoją pilarkę, to taką gumkę możecie ściągnąć ze swojego starego, ze swojej starej podstawy i ją tutaj zainstalować do nowej podstawy, nie ma to problemu. To możecie sobie dorobić ze zwykłej jakiejś tam śrubki, prawdopodobnie. Ja nie dorabiam, ale tak mi się wydaje, że to jest zwykła piąteczka. Jak macie gwintownik, to sobie tam dorobicie to idealnie. No i otrzymujecie w tym zestawie podstawę. Czego mi brakuje w tym zestawie? Cholernie mi brakuje w tym zestawie. Nie, nie filtra. W tym zestawie nie ma tej nakładki. No jeżeli to ma być zestaw kompletny w cenie czterdziestu dwóch czterystu trzech złotych, no to jeżeli jest napisane, że to jest zestaw, no to powinien być to kompletny zestaw do instalacji. W tym momencie, jeżeli już posiadacie na przykład w swojej pilarce filtr już taki papierowy z podstawą na przykład plastikową lub z podstawą, której nie chcecie, taką, która jest bardzo podobna do tej, zaraz to zobaczycie, wówczas nie ma problemu, macie tą pokrywkę. Jeżeli nie macie tej pokrywki, no to macie problem i wtedy faktycznie musicie sobie ją jakoś tam dorobić. Jak wygląda ta podstawa? Już Wam, moi drodzy, pokazuję. Sam jej jeszcze z bliska nie widziałem. Podstawa N A X pięćset. Ona jest instalowana w pilarkach, tak jak tu widzicie, N A X trzysta C, N A X czterysta C, N A X pięćset C. Ze względu na dobrą filtrację, te pilarki są również w tym przypadku godne zakupu. Już nie macie problemu z głowy. Zobaczcie, praktycznie na pierwszy rzut oka można powiedzieć identyczna, no jednak niestety nie.
Widzicie różnicę? Widzicie, nie? To jest ta okrągła z dużym przelotem, a teraz Wam pokażę tą najbardziej podobną. Niby taki kanciak, a jednak. No i ta podstawa też jest lżejsza. Ta jest cięższa. Zaraz sobie też zważymy te podstawy. Wykonane to jest właśnie w ten sposób. To jest troszeczkę jakby inny też kąt, czy mi się wydaje troszeczkę. Nie, to kąt jest chyba ten sam. Zaraz sobie też zresztą sami to ocenicie. Także tak to wygląda. Moja ta podstawa jest dość leciutka, tylko tu jest wiadomo ten pręt tutaj już, nie? No i tutaj ten, ta gardziel jest, jak widzicie, troszeczkę mniejsza. Minimalnie, mini, mini, tyci, tyci, ale jednak jakby. Zaraz sobie to sprawdzimy w ten sposób. Przykładając to tak. Jedną do drugiej, ja to sobie tu ocenię. No to jest. Tak jest ciutkę mniejsza ta gardziel. Już nie będę mierzył tego w milimetrach. Zobaczcie sobie sami. Jest różnica w przelocie? Jest. No, tylko że tutaj ta gardziel jest jakby lepiej wykończona. Tylko że ten przepływ tutaj, jaki już macie, taki już jest. I nie ogranicza go dodatkowo filtr. On sobie ładnie wchodzi. Albo sobie i nie wchodzi. A widzicie, moi drodzy, to jest inny rodzaj filtra, czyli to nie jest takie proste. Czyli ten filtr tu nie będzie pasował. Czyli trzeba kupić sobie filtr do Naxa, który kosztuje dwie dyszki. Czyli ten standardowy filtr, widzicie, tu jednak nie pasuje. To wyszło teraz dopiero. Te wszystkie filtry nie są takie same, chociaż jakbym go tutaj na siłę wcisnął, to już by sobie może siedział. Zaraz sobie to sprawdzimy. Tak, tu idzie go, o, jest, włożyć. Czyli pasowanie jest bardzo fajne, bardzo ciasne. No i ten filterek już wam tutaj nie ogranicza niczego. I tutaj już nie powinno być żadnej przerwy i żadnej możliwości, by dostały się jakiekolwiek zanieczyszczenia. Oczywiście ta górna podstawka to jeżeli pasuje dół, to i góra. Tak, zgadza się, bardzo ładnie, bardzo pasownie. No i teraz powinniśmy to sobie skręcić, zmontować na ten element.
No i ta podstawa jest jakby najlepsza, jednakże jest najdroższa i czy warta tej ceny, to już wypowiedzcie się sami w komentarzach, bo nie dostajecie nawet tego motylka do niej. Nic, śrubkę musicie sobie zorganizować też we własnym zakresie. W tej cenie uważam, powinniśmy dostać nieco więcej elementów. Także piszcie w komentarzach, która podstawa Wam się najbardziej podoba, którą byście zainstalowali w swojej pilarce, a ja jeszcze pokażę Wam, ile one ważą. Uważam, teraz ważymy najcięższą podstawę, zobaczymy. czterdzieści pięć gram. Podstawa z AliExpress. Tak kanciata. czterdzieści jeden gram. Ta podstawa też z AliExpress z dużym przelotem. I podstawa z Naxa trzydzieści osiem gram. Czyli tu jest różnica dość spora. Najlżejsza podstawa trzydzieści osiem gram, a najcięższa podstawa, która wygląda najbardziej podobnie, czterdzieści cztery czterdzieści pięć gram, czyli macie czterdzieści cztery, trzydzieści osiem, no to jest jedna czwarta praktycznie yy, wagi. Także ta różnica, tak jak się weźmie to do ręki, jest wyczuwalna. Także to tyle w dzisiejszym odcinku, moi widzowie. Mam nadzieję, że teraz dzięki mnie będziecie wiedzieli, którą podstawę wybrać dla siebie, która Wam najbardziej się podoba, która jest najbardziej dla Was opłacalna. Ja polecam tutaj w tym przypadku, bez znaczenia którą podstawę, ważne, żeby ją wymienić, bo te filtry są naprawdę dużo lepsze niż te filtry klasyczne, standardowe. To mówię, kwestia gustu i kwestia wymiany. Jeżeli macie ostry łańcuch, nie tniecie suchego, jakiegoś pylącego drewna, jak najbardziej możecie korzystać z tego, to zapewni Wam większą przepustowość ogólnie tego filtra. Oczywiście taki filtr należy kontrolować, sprawdzać, czyścić, wymieniać. No i mam nadzieję, że ten odcinek i dzięki niemu właśnie sobie będziecie mogli podjąć tą właściwą i słuszną dla siebie decyzję. Trzymajcie się, hej!